A! Uważaj, Doni! Co za... No co jest?
Ej, puszczaj! No już!
Ha?
No puszczaj!
Mam cię! A! Nie, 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 spokojnie, my cię bronimy! Wszystko dobrze. Ups, sorki.
Uwaga!
A. Uciekają! Porwali ją!
Przebiłeś mi skorupę mieczem!
Skąd miałem wiedzieć, że staniesz akurat tam?
A, a. Taki z ciebie twardziel, ha? Lepiej się schowaj, bo nadciąga moje nunczakowe tornado! Ha? No tak. To może... Nie podchodź! Co znowu? Stary, co ty masz z facjatą?
Dajmy sobie spokój, koleś już się nie zjawi.
Musimy być cierpliwi.
Nie, musisz wykoncypować jakiś lepszy plan. Inaczej będziemy tu stać jak kołki, dłubiąc w nosach.
Takimi paluchami?
To strata czasu.
Jesteś absolutnie pewny?
Właśnie się zjawił, prawda? Za późno zacząłem narzekać.
Panowie, mam śmiały i przebiegły plan. Tu nie ma miejsca na rozterki. Moje rozkazy muszą być niezwłocznie wypełniane. Chłopaki, hej, czekajcie!
Dobra, kolego. Możemy to załatwić po dobroci, albo, co wolę, użyć przemocy.
Tak, przemyśl to. Cztery żółwie kontra jeden ty. <laughs> Co nam zrobisz?
No i po co pytałeś?
Znowu nam ucieknie!
Nie tym razem.
No i to rozumiem.
Nie mam pojęcia, co to znaczy.
Idźcie od drugiej strony.
Nie można zwyczajnie powiedzieć?
Zjawią się lada chwila.
Krang, czy istoty, które mają przyjść w to miejsce, przyjdą w to miejsce? Nie mam tej informacji, Krang. Niezwłocznie zapytam Kranga, czy ma te informacje. Zapytuję, czy masz informacje o istotach, które mają przybyć w to miejsce, Krang.
Mówiłem, że to żółwie! Tak trudno zapamiętać i chciałbym wiedzieć, czy już tutaj są!
Za nimi!
Ojej.
Doni, rusz skorupę!
To jaki jest plan, szefie?
Zaraz coś wymyślę. Kable zasilające!
A ty znowu o elektryce?
Idealnie. Raf, Majki!
O, fajnie! Bo przez chwilę myślałem, że pójdzie mi zbyt łatwo. Trzymaj się, już idę! Cała jesteś?
Tata!
Co oni wyprawiają? Wabią go w stronę generatora! To niewiarygodnie głupie! Albo mądre. Albo jedno i drugie.
Chodź tu po mnie, ty szparagu, ty!
Jak tam już trochę lepiej?
Troszeczkę. Ciocia mówi, że mogę tu zostać tak długo, jak chcę. Ale wolałabym dorwać te potwory, które zabrały tatę.
Policja ich nie szuka?
Zabawne. Jak słyszą, że kogoś porwały kosmiczne roboty sterowane przez różowe mózgi, jakoś nie podchodzą do sprawy poważnie.
Wiem coś o tym.
April, nie spoczniemy, dopóki nie znajdziemy twojego taty.
Poważnie?
Tak. Poważnie.
Dziękuję. Ale to nie wasza walka.
Owszem, nasza też.